Uważam, że zamiana, zamieniada jest fantastyczną inicjatywą. Ja jestem osobą, która stara się ekologicznie postępować w życiu, więc zamiast wyrzucać rzeczy i kupować nowe, zamieniam się z kimś, ja mam nowe, on ma nowe, a jakby środowisko na tym nie cierpi. Dodatkowo e, robię rzeczy. Moją ideą, znaczy robiąc rzeczy, tam mam trochę mojego rękodzieła, kieruję się, meto- kieruję się filozofią upcycling, czyli znowu jesteśmy ekologiczni, zamiast robić coś z czegoś nowego, używajmy starych rzeczy do nowych. Jest tu fantast- są tu fantastyczni ludzie, mnóstwo kreatywnych osób, fantastyczna atmosfera, babskie pogaduchy, także ja jak najbardziej uważam, że powinno być więcej takich inicjatyw w Bydgoszczy i zapraszam wszystkie panie i panów na przyszłą zamieniadę.
Bardzo warto przychodzić na pewno na zamieniadę. Fajna rzecz, szczególnie dla kobiet, które uwielbiają ciuchy, które są otwarte na różne możliwości, nie tylko na rzeczy nowe prosto ze sklepu. Dużo rękodzieła, szczególnie w okresie gwiazdkowym było dużo pań z biżuterią artystyczną. Również rozliczenie pieniężne, także na pewno warto. Fajne rzeczy, maskotki, książki, płyty. Zapraszam.
Cała idea zamieniady to przychodzimy z ciuchami, z rzeczami, z dodatkami, których już nie używamy, a są w dobrej, w dobrym stanie i nadajemy im drugie życie, wymieniając się z kimś na, na te ciuchy, na inne ciuchy albo sprzedając, jeśli jest taka wola obu stron. Trzeci raz jesteśmy na W S G i bardzo nam się ta miejscówka podoba ze względu na ilość miejsca, światła. I to jest ostatnia edycja przed e, wakacjami. Kolejna edycja w październiku będzie się odbywała e, wówczas w trakcie Ogólnopolskiego Dnia Bezgotówkowej Wymiany Ciuchów. I w tym czasie w całej Polsce się odbywają zamieniady. W jeden dzień zamieniady, właściwie swap party. E, w związku z tym jest o wiele bardziej nagłośnione. I planujemy kilka atrakcji dodatkowych. Pokaz mody, e, pokaz fryzjerski, konsultacje fryzjerskie za darmo, e, występ kabaretowy dziewczyn z Bravo Quartet i mam nadzieję, że jeszcze kilka innych imprez.
Na co dzień robię kapelusze i wszelakiego rodzaju ozdoby do włosów. Przede wszystkim fascynatory, to są te małe ozdoby, a także biżuterię różnego rodzaju, no wsze-, wszelakiego rodzaju rękodzieło. Na zamieniadzie to jest dla mnie świetna okazja, żeby pokazać, co robię i tutaj można wykorzystać to właściwie do stylizacji też, żeby przekonać dziewczyny, jak to nosić, że warto nosić, że to fajnie wygląda. Taki fascynator to jest uzupełnienie stroju. Do tego no, to jest świetna zabawa, bo tutaj nie trzeba dużo pieniążków, a można się fajnie ciuchami wymienić.